Siemano, dzisiaj cały czas jest aktywna promocja na Superbecie, gdzie można dodatkowo 4 stówki zgarnąć za wytypowanie zwycięzcy, dowolnego zwycięzcy w pierwszej kolejce angielskiej Premier League. Kwestia tutaj jest taka, że oczywiście ta opcja jest skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają, więc jeżeli chciałbyś sobie założyć takie konto, możesz to zrobić z pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się właśnie link. Podczas zakładania konta najważniejsza kwestia to zatwierdzenie zgód marketingowych i na razie to tyle. Później do pierwszego depozytu masz przypisane kilka atrakcji, bo tutaj jest w nominalnej promocji bonusu powitalnego 100% do 200 zł we freebecie, czyli wpłacisz sobie 5 dyszek przykładowo, dostajesz 5 dych, wpłacisz dwie stówki, dostajesz dwie stówki we freebecie. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz właśnie minimum 5 dyszek, dostajesz 35 zł ekskluzywnego freebeta. Za pobranie aplikacji również tutaj Superbet nagradza dwiema dyszkami w formie freebetu. Po tym wszystkim czeka na Ciebie tydzień gry bez ryzyka aż do 3,5 tysiąca złotych, no ale jeszcze w to właśnie jest dzisiaj wpleciona promocja na Premier League. Zakładając, że wpłaciłeś minimum 5 dyszek, bo tyle jest tutaj potrzebne, żeby zapisać się właśnie do tej promocji, to kolejny krok, no bo już jesteś systemowo zapisany, to zagranie kuponu singiel, solo, za minimum 2 zł, salda depozytowego, to musi być pierwszy kupon po otwarciu konta i później sobie po prostu wybierasz dowolnego zwycięzcę z dzisiejszych, z jutrzejszych meczów angielskiej Premier League. W niedzielę też grają. Niech to będzie na przykładzie tutaj dzisiejszego meczu Wolverhampton z Manchesterem City. Jeżeli uważasz, że Wolverhampton wygra, możesz postawić singla. Za minimum 2 zł, saldo depozytowe, pierwszy kupon po otwarciu konta właśnie na to, że City wygra i jeżeli tak się stanie, jeżeli twój wybór generalnie będzie zielony, to w przeciągu 72 godzin dostajesz 4 stówki jeszcze w bonusie. Ten bonus, jak i ten od gry bez ryzyka do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym 1,91. No prościzna, nie ma tutaj skomplikowanych warunków. Jak ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, a my lecimy z konkursem. Dwie dyszki oczywiście jak zawsze na Superbecie do zgarnięcia. No i zobacz, czy masz łapę w górę zostawioną, zobacz, czy masz subskrypcję. Jeżeli tak, to w komentarzu możesz napisać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy... Co by tutaj wybrać? Co by tutaj wybrać? Dobra, niech będzie coś z Premier League, nie? Pomiędzy Sunderlandem a West Hamem. Typujecie do godziny 16, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie? No i to mamy już wszystko zrobione, jeśli o to chodzi. Możemy lecieć z dzisiejszymi kuponami, ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, wczorajsze meczyki. Wczoraj 5 kuponów trafiliśmy, jeden bramkowy remis, mój z Fredim. Terror ograł Paulę, Łysy ograł Peterka, Bula ograła Erandera. I pozostałe dwa mecze to dwa bezbramkowe remisy. Dzisiejsze meczyki, tabela i myślę, że możemy lecieć. Od kogo dzisiaj tutaj zaczynamy? To mi się zawsze tak zrobi nieładnie. Paula z gołębiem, dobra, lecimy z tym koksem, już dzisiaj sobota, już kurde pełno meczów w Premier League, no to jest coś pięknego. A Paula cały czas się tutaj trzyma konsekwentnie Korei Południowej. Jeonbuk z Daegu, Jeonbuk ma strzelić tutaj powyżej 1,5 gola, Suwon z Ulsanem, Powyżej 7,5 rzutów rożnych i Suwon ma strzelić gola. Czyli taka klasyka dalej gdzieś tutaj w tej Korei Południowej. Kornerki łapane. Gołąb, co na dzisiaj Gołąb przygotował. Vissel Kobe z Yokohamą. Znowu tyle meczów jest dzisiaj, a tu do Japonii jest zaglądane. Vissel Kobe ma wygrać z Yokohamą. Japońska pierwsza liga o 12 już meczyk. I Wolverhampton, Manchester City. Manchester City ma strzelić co najmniej dwie bramki. Łysy Rander. Kurde, to jest dopiero pojedynek. Gdzie jest Łysy? Zresztą każdy pojedynek jest zajebisty. Majorka z Barceloną. Barcelona ma wygrać i powyżej 8,5 rzutów rożnych. Kurde, Łysy. Łysy jest gospodarzem, to prawda. Łysy, zaimponowałeś mi teraz tym betbuilderem. Lech Poznań, Korona Kielce. Liczba goli. Powyżej 1,5 gola w meczu i Korona Kielce ma wykonać co najmniej 3 rzuty rożne. Czyli kurde, rzuty rożne Anderka. No Lech może mieć troszkę morale obniżone. Nie udało się odwrócić losów dwumeczu z Crveną. No i tak to właśnie jest. Erander. Następny. Erander. Gdzie tu jest Erander? Lens z Olympique Lyon. Gol w meczu. Powyżej 2,5 kartki i powyżej 6,5 rzutów rożnych. Ciekawa sklejka. Niskie linie i fajne kursiwo z tego całkiem nawet wyszło, bo 1,45. Heracles Almelo, NEC Nijmegen. Powyżej 1,5 gola, powyżej 1,5 kartek i powyżej 6,5 rzutów rożnych. Puh, przepraszam, <laughs> coś mi się przyczepiło. No i za to płacą tutaj 1,60. Niesamowite. Dobra, Bula, Freddy. Kurde, Freddy tam cały czas chyba liderem jest, nawet nie sprawdzałem dokładnie tabeli, ale można sprawdzić właśnie teraz. Freddy 18 punktów, Łysy tu już depcze. Łysy tu już depcze. Ja się coś wspiąłem od wczoraj? Nie, niestety nie. Dobra, wracamy do kuponu. Bula Freddy. No, od Buli tutaj na dzisiaj jest trebel. Tottenham z Burnley. Tottenham ma strzelić co najmniej dwie bramki. Mallorca Barcelona. Rafinha ma strzelić gola albo zaliczyć asystę. I Göztepe z Fenerbahce. I po raz kolejny. Po raz kolejny atak tutaj na Yusufa En-Nesyriego. No i podoba mi się ten kupon, bo 5,54 kursiwo. Stawka 3 dyszki. No i to chyba będzie wrzucony na bęben ten kupon, bo jest naprawdę fajny. Freddy. Sport Recife São Paulo. Brazylia. Jest, obie ekipy otrzymają co najmniej półtorej kartki. Co najmniej półtorej kartki, co ty żeś powiedział? Powyżej półtorej kartki. Atletico PR Cuiabá. I tu to samo. Nie, rzuty rożne. Obie drużyny wykonają co najmniej 3 rzuty rożne. 1,74, 1,44, łącznie 2,50. Kurde, jeszcze niedawno to był pojedynek na dole tabeli. Ja z terrorem. Wolverhampton z Manchester City. Bez pierdzielenia stawiam tutaj na Manchester City. No i Wolverhampton się pozbył kilku fajnych piłkarzy.
No i gdzieś tutaj wydaje mi się, że będą troszkę gorsi niż w poprzednim sezonie. A City pomimo kontuzji powinno sobie tutaj poradzić. No i Lech Poznań ma wygrać z Koroną Kielce. Ja liczę na dobrą reakcję tutaj ze strony Lecha Poznań. No i po prostu na zwycięstwo. Prościzna, nie ma co tutaj więcej gadać. Dwóch faworytów mam na kuponie. A co przyniesie boisko, to zobaczymy później. No i Terror. Terror odpowiada. Brighton, Fulham, powyżej 1,5 gola, powyżej 8,5 rzutów rożnych. Mallorca, Barcelona. Barcelona strzeli co najmniej dwie bramki, Barcelona wykona co najmniej 4 rzuty rożne. Fajny tu jest kurs. Kurde. 1,80 na coś takiego. Superancko. Nie wiem, czy Terror nie ma lepszego kuponu od mojego. Peterek Ojczyznosław. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Peterek. Peterek już jest. GKS Katowice, Arka Gdynia. Oni dzisiaj grają? Dzisiaj, dobra. Już coś mi się powaliło. Gol i GKS Katowice ma wykonać co najmniej 5 rzutów rożnych. Ciekawa sklejka. Na tego gola muszą coś płacić fajnie, żeby tutaj z takiego betbuildera zrobić. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, Znicz Pruszków. W sensie nie jakieś, no nie wiem, może jest 1-0-5, nieważne. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, Znicz Pruszków, powyżej 1,5 gola i Pogoń Grodzisk Mazowiecki ma tego meczu nie przegrać. 1,55 kursiwo. Jesteśmy przy Peterku, teraz Ojczyznosław, żebym nikogo nie pomylił. A teraz jak tutaj Ojczyznosława zapisałem, czy dziadek, czy Ojczyznosław. Motor Lublin, Piast Gliwice. Motor ma strzelić gola i Motor ma wykonać co najmniej 4 rzuty rożne. No Motor to w te rzuty rożne w tym sezonie lubi. Ja sam często, no ze dwa razy na pewno już przeatakowałem ich rzuty rożne i zawsze na razie siadły. Wolverhampton z Manchesterem City. Manchester City ma strzelić co najmniej dwie bramki, to już było gdzieś u kogoś, ale ja się też tutaj z tym zgadzam, podpisuję się pod tym, podoba mi się tutaj dwie bramki Manchesteru City. I ostatni pojedynek na dzisiaj Fabregas z Sepkiem. Fabregas, Aston Villa, Newcastle powyżej 2,5 gola w meczu i też się nad tym zastanawiałem tutaj, czy nie dać tego. Nie wiem, czy tutaj Fabregasowi dzień po dniu nie bazyluje, bo nie wiem, czy wczoraj był w Krakowie ten BTTS z Widzewem, tam nastrzelali coś, bo w sumie nie oglądałem, 1-0 tylko. Dobra. Do overka mamy dorzucony Wrexham z West Bromwich Albion powyżej 8,5 rzutów rożnych. Nie wiem, jak ten Wrexham tutaj robi rzut rożny, ale wiem, że w pierwszej kolejce strzelili bramkę nawet na wyjeździe. Z Leicester chyba grali. I Sebek. Sebek zamyka nam dzisiaj stawkę. Zgubiłem Sebka? Nie, dobra, Sebek będzie w lewo dzisiaj wyjątkowo. Wolverhampton, Manchester City, obie drużyny powyżej x rzutów rożnych, czyli obie drużyny wykonają co najmniej dwa kornery i obie drużyny otrzymają po kartce 1,45. No granie tutaj kartki, delikatnie, w mojej opinii oczywiście, w stronę City to jest chyba ryzykowne. Nie wiem, czy się coś nie zmieniło w poprzednim sezonie. Ja generalnie mam w głowie drużynę Manchesteru City, która mało, mało fauluje i mało kartek zbiera. Może się mylę. Może się mylę, bo to na chłopski rozum tak zwany. Majorka, Barcelona. Barcelona ma wygrać i Barcelona ma strzelić co najmniej dwie bramki. Prościzna, na sam koniec prościzna. Dzięki za dzisiaj. Idę montować, wrzucam film. Tymczasem życzę wam udanej soboty. Bawcie się dobrze dzisiaj i widzimy się jutro. Siemano!